Ostatnio Maksiu, ostatnio Maksiu z Bajem pokazali mi y, to miejsce. Dobre.
Nice. Nie wiem, czy ja jeszcze pamiętam, jak się nagrywa. Od ponad tygodnia myślę. Na pewno od tygodnia. W ogóle nic nie nagrywałam, nic nie mówiłam do kamery. Trochę wyszło tak naturalnie. E, powiem wam, że przez, jestem teraz w trybie przestawiania swojego życia pod ten nowy e, grafik na studiach i e, trochę na tym skupił się mój tydzień. Już mam gdzieś tam jakąś w miarę rutynę pod to e, ułożoną. Chodzę sobie rano na siłownię, żeby e, później iść na studia, bo po studiach jak kończę o osiemnastej, to em, nie mam kompletnie na to siły. Mm, I gdzieś tam na tym opierał się ten mój tydzień. No i niestety było to kosztem YouTube'a, nagrywania. E, Wiecie, jak jest tak, taka, no powiedzmy, nowa rzeczywistość, e, a raczej nowy plan dnia, to trochę ciężko było mi e, jeszcze gdzieś w to wrzucić e, nagrywanie. E, Mam nadzieję, że już teraz e, tym klipem, który <laughs> nagrywam, wracam już do nagraniowej rutyny i tyle. Ale niestety przez ten tydzień nabrałam takiej myśli, że nic ciekawego się nie dzieje, żeby to nagrać, a nie lubię popadać w te myśli, bo potem jak sobie oglądam e, moje vlogi, no to i ogólnie vlogi innych ludzi, no to zazwyczaj nie dzieje się na nich nic niesamowitego, po prostu samo oglądanie czyjejś e, codzienności jest bardzo ciekawe, więc e, muszę wyrzucić tą myśl e, z głowy. E, dzisiaj mam akurat taki dzień, że rano miałam wykłady online, teraz sobie idę do pracy i tak naprawdę cały dzień w tej pracy spędzę. Wczoraj było trochę ciekawiej, bo rano poszłam sobie na siłownię, później miałam wykłady, a później jeszcze pojechałam e, do mojej mamy ją odwiedzić, więc taki cały e, zapełniony dzień. Dzisiaj już trochę bardziej spokojnie. No i tyle, a wieczorem wracam i oglądamy Love Never Lies. E, Mam wrażenie, że ludzie teraz po tym trzecim sezonie, który jest taki gruby, odkryli ten program. Ja go z Wojtkiem cisnę od pierwszego sezonu, więc jeśli nie widzieliście, to polecam. A jest to taki mm, mózgotrzep, ale fajnie się to ogląda. Tylko nie zaczynajcie go wieczorem, bo nie da się od tego odejść i będziecie siedzieć do trzeciej, czwartej w nocy. Więc taki tip ode mnie.
Tak.
<laughs> Tak.
Dzisiaj w Gdańsku jest trzynaście stopni, więc ja od razu mam sto razy lepszy humor. Zdecydowałam się ubrać taką już wiosenną kurteczkę, bo w tej mojej puchówce chyba się ugotuję. Nawet ubrałam sobie róż, bo już czuję ten wiosenny klimat i mam nadzieję, że to się utrzyma troszkę dłużej. Szczególnie u nas, bo w Gdańsku to różnie bywa. Bo już tak się nastawiłam, że może pójdziemy z Wojtkiem na rowery czy coś. No nie mówię, że dzisiaj, bo dzisiaj mamy siłownię, ale tak ogólnie e, już się stęskniłam za tym naszym wspólnym rowerowaniem. E, rowerowaniem jest takie słowo? No bo fajne to było, fajne. Że zamiast wieczorem e, leżeć przed telewizorem czy coś, to sobie szliśmy razem na rowerki. Idę na studia. Dzień dobry. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopca. To dla ciebie, ty jesteś chłopcem. Jakiegoś smaczka z tej okazji? Ale uśmiechnij się, no co ty? Ale uśmiechnij się. A, siódma rano, ja wiem. Siódma rano to, to słaby czas na życzenia. Szykuję się właśnie na uczelnię i mam takie przemyślenia, że powiem wam, że czuję, że ostatnio w ogóle nie ogarniam. To znaczy, wiecie, jak robi się w życiu dużo kategorii, <laughs> wiecie, kategoria dom, kategoria związek, kategoria kariera, kategoria studia i, i hobby i inne takie rzeczy, no to w pewnym momencie musicie trochę wybierać coś kosztem czegoś. I ostatnio tak, to już wam wspominałam w tym blogu, wiem o tym, ale bardzo to przeżywam, bo chyba ten tydzień będzie dla mnie najtrudniejszy. Plan na studiach, tragedia. Zaraz się to kończy, ale mam takie przesilenie od poniedziałku do piątku ciągle coś, że w sensie na studiach, że jest mi ciężko i będę o tym mówić. Ostatnio też z Wojtkiem dużo jakby randkujemy, spędzamy ze sobą czasu, mamy takie na przykład wspólne rzeczy do oglądania jak Breaking Bad i te Love Never Lies ostatnio, więc tak dużo spędzamy czasu razem i oczywiście z tego się bardzo cieszę, bo czuję, że ten nasz związek jest taki wypielęgnowany. No ale jest to kosztem na przykład wyglądu naszego mieszkania, bo i tak samo jak i ja, tak samo Wojtek jest zapracowany i ciężko nam się zgrać, żeby jakoś tu porządnie ogarnąć, albo wiecie, wszystko w biegu i co z tego, że ogarniemy, jak następnego dnia znowu jest zrobiony syf, bo w biegu zrobiliśmy kolację wieczorem e, po treningu i poszli, poszliśmy spać, albo inne tego typu rzeczy, więc tak jak na początku miałam takie podejście, no dobra, coś kosztem czegoś, jakby cieszę się z innych aspektów mojego życia i porządek w mieszkaniu nie zawsze jest najważniejszy, no to tak teraz już dochodzi to do tego stopnia, że mnie to e, <laughs> załamuje e, i ciężko mi się funkcjonuje. O Jezu, jaka ciężka.
Mam dzisiaj długi dzień, napakowałam sobie tego żarcia i mam taką ciężką torbę, że masakra. Więc wracając, ciężko mi się już tu funkcjonuje, nie mogę się doczekać chyba, znaczy nie chcę tak mówić, że nie mogę się doczekać przyszłego tygodnia, jest poniedziałek, bo w tym tygodniu też na pewno będą się działy super rzeczy i w ogóle <laughs> lubię swoje życie, ale wiecie, o co chodzi, że już myślę, że w tym przyszłym tygodniu trochę to zwolni i będę miała czas na przykład tak po swojemu po prostu trochę e, ogarnąć, bo czemu kaloryfer jest włączony? Bo to lubię, lubię pielęgnować te nasze miejsce, bo daje mi to dużo takiego spokoju wewnętrznego, zauważyłam, że jak tutaj jest e, ładnie, to ja się od razu lepiej czuję i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jest Dzień Mężczyzny i zaplanowałam niespodziankę, bo w zeszłym roku totalnie dałam ciała, dlatego że e, u mnie w rodzinie obchodzi się Dzień Chłopaka, który jest tam któregoś września. I w ogóle nigdy nie słyszałam wcześniej o Dniu Mężczyzny, a u Wojtka obchodzi się Dzień Mężczyzny i to tak w sumie chyba obchodzi się Dzień Mężczyzny, a nie Dzień Chłopaka, bo jak składałam Wojtkowi rok temu życzenie na Dzień Chłopaka, to nawet nie wiedział, że jest Dzień Chłopaka, więc u niego się bardziej obchodzi Dzień Mężczyzny i ja rok temu w ogóle, wiecie, no jak się czegoś nie obchodzi, no to, no to się nie obchodzi. Ja mu nawet życzeń nie złożyłam nic, no i tak potem mi powiedział, że no było mu trochę przykro, bo dla niego jest to takie święto, które normalnie się obchodzi i mi było tak głupio i sobie obiecałam, że za rok, wiecie, no już ogarnę to. To jest, kiedy się wychodzi z różnych domów i w każdym domu są jakby inne zasady, inne przyzwyczajenia i to jest normalne, ale wiecie, chciałam nadrobić moją, e, moją gafę i dzisiaj idziemy do escape roomu, bo dawno nie byliśmy, a jak wiecie, bardzo lubimy tą aktywność i znalazłam jakiś, w którym nigdy nie byliśmy, e, więc zobaczymy, czy fajny. E, tak po prostu chcemy wyjść. Na Dzień Kobiet, e, w ogóle nasz Dzień Kobiet był śmieszny, bo Wojtek zaprosił mnie na kolację e, i był przekonany, że w tym miejscu nie da się robić rezerwacji, a okazało się, że się da. I e, no niestety nie dostaliśmy się tam i stwierdziliśmy, dobra, to poszukamy czegoś, jakby tak wiecie, znaczy oczywiście Wojtek był mega zły, ale mówię do niego, dobra, nie ma co się denerwować, chodź po prostu poszukamy teraz spontanicznie. Ale Dzień Kobiet był w sobotę i przez to, że nałożyły się te dwie wydarzenia, czyli Dzień Kobiet i po prostu sobota, to w Gdańsku głównym i okolicach to było niemożliwe, mam wrażenie. Gdzie nie wchodziliśmy, nawet jak były wolne stoliki, to one nie były wolne, bo były zarezerwowane. Więc skończyliśmy z bardzo dobrą pizzą u nas na kanapie, ale i tak miło to wspominam. My jesteśmy bardzo zorganizowani. Zawsze mamy wszystko ogarnięte. Ja mam zarezerwowane dla niego, on ma zarezerwowane dla mnie, zawsze wszystko jest tip-top. I Wojtek był bardzo zły, bardzo, co mu się nie dziwię, bo ja też bym była bardzo zła na jego miejscu, jakby mi nie poszło tak, jak zaplanowałam. Ale mówię do niego, wiesz co, to jest chyba pierwszy raz, jak, na, jak wyszło u nas coś takiego. Więc też to się, też to wspominam z takim uśmiechem i summa summarum było bardzo, bardzo miło i bardzo miło spędziłam Dzień Kobiet. No i mam nadzieję, że dzisiaj jego Dzień Mężczyzny się spodoba, bo przez to, że mam tak długo studia, no to nie widzimy się tak prawie cały dzień. E, I dopiero wieczorem jego tak zaskoczę, że przyjdę do domu, usiądziemy na kanapie, pewnie zjemy coś i mu powiem, dobra, to się zbieraj. <laughs> Więc tak będzie dzisiaj wyglądał dzień. Z tego, co widziałam na pogodzie, dzisiaj jest ostatni ciepły dzień, taki po szesnaście stopni, więc korzystam i ubrałam sobie trenczyk, bo już od jutra ma znowu wrócić pięć stopni, cztery, więc korzystam. Właśnie z... Właśnie zbieram się na, zbieramy się na trening. To jest przedtreningowy?
Hmm.
Tak.
Nie, to jest kreatyna.
Tak.
Super agre- aggressive workout.
Ile tego wziąć? Taką jedną, nie, nie czubatą? Czy z...
Ogólnie taka jedna czubata to jest dziesięć gram, czyli normalna porcja. Weź sobie jedną zwykłą.
Yy, chciałabym, żeby tak mi się chciało, jak mi się nie chce. Jest godzina dwudziesta. Ja o osiemnastej trzydzieści wróciłam do domu po całym dniu wszystkiego, więc moja motywacja jest zerowa, ale trudno, idziemy.
Ale takie dni są. Bywają i takie dni. Bywają...
<laughs> No dawaj!
<laughs> Świat jest okrutnym miejscem.
<laughs>
Ciemnym i pełnym yy, przeciwieństw.
Przeciwieństwo. Kłód pod nogami.
Kłód.
Że kłody, kłód.
Że kłody kłód.
A ty? Ty pilnujesz chaty. Jest dwudziesta druga czterdzieści. Nie wiem, co my tu robimy dalej. Muszę wstać jutro na siódmą na wykłady. On tam mówi co, ja mówię o swoich problemach, więc muszę wstać jutro na siódmą. No ale co, fajnie, fajnie, że to zrobiliśmy, nie? No teraz możecie sobie popodziwiać Wojtka, jaką ma nabitą łapę, jakiego mam przystojnego chłopaka. Czy jest tu ktoś oprócz nas? Nie.
Musicie chodzić na siłownię, ćwiczyć regularnie, brać sterydy anaboliczne, kreatynę i dźwigać ciężkie ciężary, a siedzisz w domu na kanapie i prawdopodobnie teraz walisz ko...
No. Nie oglądają mnie faceci, nikt nie wali przestań.
Can you meet me halfway? Right for you. I'll be looking out. Night and day. I can't go any further than this.
Moje modlitwy zostały wysłuchane. Mam dzisiaj wolne i vlog bez sprzątania, albo vlog, w którym mówię, że sprzątam, to chyba nie jest vlog. Odwołali mi dzisiaj wykład i tak się ucieszyłam na tą myśl. Może trochę smutne, że od razu pomyślałam, że a, ogarnę, no ale tak jak nie chcę się powtarzać, tak jak już wam wcześniej wspominałam, po prostu już się źle tutaj czuję, Nie mamy czasu. Wczoraj wróciłam do domu o y, osiemnastej, poszliśmy na siłownię od razu, no i wiecie, i tak to cały czas wygląda. A tak to ja już tutaj sobie y, fajnie wszystko ogarniam. Nie będę tego nagrywać, nie chce mi się tak szczerze. Chcę to zrobić sama ze sobą, posłuchać jakiejś fajnej muzyczki, jakiegoś podcastu i tyle. I bardzo się cieszę też dlatego, że będę miała czas zmontować dla Was tego vloga, którego oglądacie prawdopodobnie dzisiaj albo jutro. Bardzo dziękuję, że tu byliście. Do następnego. Na pewno będzie szybciej niż teraz, jak była ta przerwa na sto procent. Już, już koniec, więc buziaki, pa pa.